Okej, witajcie, ja jestem Zirael, ze mną jest dzisiaj Diagoras.
Cześć!
Poszedł Jaguś. Yy, I, I znowu gramy, a, sezony wir...
A cześć! Daj mi się przywitać z moimi fanami.
Nie.
<laughs> Cześć, cześć, cześć.
I znowu... Znowu gramy sezony wirtualnych klubów, tym razem gramy puchar i e, taki surprise, doszliśmy do finału. Nie.
To jest akurat duży surprise.
To jest bardzo duży surprise.
Eee, nie wiem jakim cudem.
Ten...
Kurde, ale te, tak, bądźmy poważni. Dzisiaj mamy naprawdę dobry dzień. Po pierwsze, od początku Premier League mieliśmy same pozytywne wrażenia.
cztery jeden.
Dlatego tak, wygraliśmy ze Swansea. To jest pierwszy plus.
My w sensie Manchester. Tak, jakby ktoś nie ogarnął.
My w sensie Manchester. Drugi plus. Dwie fascynujące bramki Van Persiego. Naprawdę genialne.
Welbeck.
Welbeck, jasne. Welbeck to zawsze pro. Do tego odkryliśmy, że FIFA tak naprawdę jest realistyczna.
Tak, bo to, co się działo na meczu, to czasami nawet można było zauważyć. To reakcje z meczu y, przekładały się na akcje z y, FIFA. Znaczy,
Jakby były te paski z nazwiskami, to można by było się czasem pomylić.
tak. I sędzia by musiał czasami trochę bardziej, trochę inaczej reagować, jednak.
No ale dobra. Lecimy, nie?
Kończymy to. A jeszcze nie, jeszcze moment, moment, jeszcze jedna rzecz.
Ach.
Bo jest taka mała zmiana, gdyż uwaga, mój Joseph y, przeszedł facelifting, zmalał tak o siedemnaście centymetrów, stracił czternaście czy tam dwanaście kilo i ogólnie jest teraz dużo szybszy.
Ogólnie zaczął jakoś wreszcie grać.
Oj, y, z... nie to, kurde. A,
A, czekaj, bo to jest dobry moment, żeby przypomnieć, co się stało wczoraj. Graliśmy sobie, był piękny wieczór, graliśmy sobie kluby i zobaczyliśmy jednego z zawodnika pod postacią, powiedzmy, jakiegoś ptaka.
czekaj. Tak, i e, ten ptak był taki trochę, nie wiem, dziwny.
Był taki trochę O P, bo, dlatego, bo miał takie duże łapy i jak nimi machał podczas biegu, to zasłaniał sobie nogi. I ja próbując zabrać mu piłkę, kompletnie nie wiedziałem, w którą stronę on pójdzie. Nie widziałem żadnego ruchu, nie widziałem, gdzie piłka odskakuje i tak naprawdę wszystko się robiło na czuja. Do tego y, miał jakoś zmodyfikowane położenie nóg i podczas ślizgów, czystych ślizgów, odbierających ewidentnie piłkę, sędzia dyktował faul i w ten sposób mieliśmy dwa rzuty karne.
No i przegraliśmy ten mecz.
Przegraliśmy ten mecz, ale było bardzo śmiesznie.
Ale fan, fan był nieziemski. W międzyczasie gdzieś będziecie widzieć albo y, urywek z meczu, tam cztery sekundy bodajże, albo zrobię z tego screena i to, jakoś to ładnie wkomponuję. Może będzie pro.
No, dobry, dobry plan.
A tymczasem przechodzimy do meczu.
Czekam na ciebie, Diagorasie.
Ja jestem trochę zdygany.
Ja też, bo to jest taki ważny moment dla nas wszystkich.
Znaczy, ja dzisiaj wygrałem e, sam Puchar Świata. Ale to nie jest to samo.
To nie jest to samo, ja dzisiaj byłem w kinie. To jest mój, moje osiągnięcie na dzisiaj. Yy, I... I, i co? I, i, i właśnie po, na jeszcze większe dzieci.
No i fajnie. A na czym ty byłeś?
Komedia. I ja po tym jestem też taki zbufowany, bo to naprawdę masa śmiechu. Ta sesja gry nie jest dostępna, co za szkoda.
E.
Będzie problem ze znalezieniem mnie.
No nikt nie doszedł do finału przecież oprócz nas.
No, do, do półfinału chyba tylko jedna drużyna <laughs> doszła.
<laughs> Szukaliśmy przeciwnika w półfinale chyba z dziesięć minut.
No i trzy razy nam wywaliło, że yy, przeciwnik opuścił mecz, więc... Nie wiem.
Jezu, i co? Fajny ten film?
Yy, fajny, fajny. Znaczy, to jest taka typowa komedia, tylko śmiech, nie? Znaczy, praktycznie non stop się śmiejesz. Jeden jest moment taki... Wow.
Pięciu. Lecimy.
Lecimy. Z czterema wygraliśmy.
Ej, to jest hardcore. Wreszcie trafiliśmy na drużynę wymagającą i przynajmniej jak przegramy, to nie będzie, że jesteśmy słabi, że ich było pięciu.
No właśnie. Zawsze tak jest. <laughs> I uwaga, uwaga, nie gramy na remis.
Nie, teraz gramy... Chociaż w karnych jest w sumie większa szansa, że z nimi wygramy.
Znaczy... No nie, przy moim strzelaniu.
<laughs> Zirael.
Ja nie potrafię karnie strzelać.
Tak naprawdę to w poprzednim razem jak mieliśmy karne, to ja nie trafiłem.
No, bo... Tak jakoś wyszło.
Tak jakoś wyszło.
I ja. Hmm. Zapowiada się ciekawie. Yy...
Powiem tak, oni przeszli do finału tylko dlatego, że jest ich pięciu.
Tak, na pewno. I grają... Ej, nie gra... grają pięcioma. Dobra, grają pięcioma. Obrońcami.
Mają, na, mają bramkarza? To jest ważne pytanie.
Tak, tak, na pewno. Bo... Nie wiem, znaczy nie wiem po czym to wnioskować, ale wydaje mi się, że mają.
Nie wiem, chciałem, żebyś wygrał główkę?
Yy, tak, metr sześćdziesiąt na pewno wygram, ale nawet nie skakałem do niej specjalnie, wiesz? Bo tam nie miałem do kogo tego odegrać.
<laughs> Walcz! Zirael!
No to czemu nie skakałeś? Mógłbyś dolecieć. To jest Sasza, ona lata.
Ja wiem, ale tutaj miałem inny pomysł, bo się, wiesz, defending rodzi i potrzebowałem tego zawodnika tutaj, a nie tam, żeby on skakał w piłkę.
No widzę. A to była Sasza.
Tym bardziej.
Sasza była dalej w ataku. <laughs> Takie te.
A tutaj będzie ciężko się obronić, Zirael, naprawdę.
No widzę, widzę, widzę. Ale to ty tutaj bronisz, więc wiesz, ja mało do gadania mam. Kurde. O!
Zirael? O!
<laughs>
Fuck! What? Jak to jest? What? What? Zirael jest żyjącą legendą!
Jakie tutaj przebijanie jest!
A!
Super def?
Nie mogę.
<laughs> Taki ultra def!
Jest super dev cały czas Zirael.
Ja wiem, ojej, ale mam lagi.
Ja...
Oj.
Czekamy. Ej, czekamy. Nie, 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 nie zabieraj mu, niech stoi.
<laughs>
Aha, jeden jest nieaktywny. Kurde.
No.
A myślałem, że tracimy czas.
Jak, jakby wy, jak wyjdzie, czy jakby wyszli, to by było smutno trochę, że się ten mecz skończył, ale z drugiej strony mielibyśmy puchar.
To w sumie można było mu zabrać.
The fuck? Ej! <laughs> Boję się!
<laughs>
Hmm. Okej.
Chciałem być taki jak ty, ale nie umiem.
Nie. Chciałem powiedzieć, że takim trzeba się urodzić, ale to by było takie... E, wait, what? Po raz pierwszy mi coś wyszło!
Uro... Ej, nieprawda.
Znaczy dzisiaj mi ogólnie coś idzie, bo...
No bo masz nowego zawodnika.
No inaczej się gra, na pewno.
Wiem, że tamten konfig był beznadziejny.
No, ale chciałem mieć, żeby był w miarę...
Build, build Josepha był do dupy.
Tak, ale chciałem, żeby on był trochę, chociaż trochę realistyczny, a nie, wiesz...
Jest realistyczny, co ty chcesz?
No Joseph nie ma metr sześćdziesiąt!
Co nie?
No nie. Czy...
Kiedy się urodził?
Na pewno nie w dziewięćdziesiątym piątym roku.
Gdzie? No, twoja wirtualna gwiazda, gdzie i kiedy się urodziła?
Yy, Kongo dziewięć pięć.
Co jest w tym nierealistyczne?
Może to, że gra w Manchesterze?
Hmm.
Tu.
Muszę o tym pomyśleć. Jak?
No trochę tak.
Nie!
Ale nie, po...
Nie ma dowodów.
nie ma dowodów. Dobra. Czyli jednak nie było spalonego.
<laughs> Czyli można by powiedzieć, że jest dwa zero.
To wszy... No. Ej, bo to jest pro. Hmm.
<laughs> Gol!
Hmm.
A, sorry.
Ja dalej nie wiem, czy ten bramkarz jest stworzony, czy nie. Ale chyba...
Chyba jest.
Ej, chyba nie.
Chyba jest.
Nie, bo mi się nie zmieniło yy, nazwisko, wiesz? A zmieniłoby się. Jakby był stworzony.
Aha.
Plus nie wyglądał jak stworzony bramkarz. Bo by się zmieniło, że yy, i miałby ocenę wyższą, nie? Pro. Ale tylko tam nikogo w środku nie było.
Kurde. A było takie calculated.
No, nawet to wygrałem chyba. Chociaż nie wiem. Ciężko mi powiedzieć w tym momencie. A...
Musisz dostać masę achievementów za wygrane pojedynki główkowe.
<laughs> Tak, tak, wtedy się dowiem. Ale Sasza już swoje osiągnęła, jeżeli chodzi o tą kwestię.
Ta, Sasza jest już imba. Dobrze, Zirael. Tak jest.
No nie, nie tak to chciałem zrobić za bardzo, ale...
Dobrze to zrobiłeś. W końcu wyszło dobrze.
Wow!
Zatkało?
Ładny strzał.
Ej, C R siedem.
Kurde.
Oj, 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 oj.
O kurde, jak mi zaczęło lagować na chwilę.
Nie no, jest dobrze, ja ci dalej słyszę! Kurde.
Dobra, ale obraz mi zlagowało. Nie wiedziałem, co się dzieje.
No, znaczy ja też tak mam, nie? Czasami. To ja nie wiem, czy to Origin, czy je, mój internet, czy, czy internet ogólnie jako tak, jako tako, jako łączność każdego z nas.
Dobra. Znaczy najbardziej prawdopodobne jest jej.
No nie wiem. Bo ty nie miałeś, a ja miałem. Aj!
Cicho.
Jest. Graj na czas. Ale nie aż, znaczy tu tak w środku, będzie spoko.
Nie, ja nie gram na czas.
Wiem.
Co?
Tylko biegniesz. Dobra, cofnę z tego spalonego.
Nie mam pomysłu trochę, to, ty, to wszystko, a nie to, że gram na czas.
Mm, roz-, rozumiem, że tak powiem. Oj, oj, oj. Demnet. Pięciu. Nie, nie było mnie tam.
Co ty chcesz od mojej obrony? Naprawdę na wypasie mam tą obronę ostatnio.
Ja wiem. Ale, ale ja, ja tutaj nic nie mam.
Nie, bo tak... Bo... Ej, ała!
Ja tutaj nic nie mam do twojej obrony, tylko do to, że ich jest pięciu stworzonych w ataku, nie? To mnie bardziej tutaj zatrważa.
No to jest ciężkie. Jest.
Mhm.
<laughs> Kur...
Aj! Za niski.
Już widziałem nóżkę.
Ale za niski troszkę. Jakby był wyższy, to by to przejął, tylko wtedy by nie miał tak, takiej szybkości. W tym momencie ma dziewięćdziesiąt przyspieszenia, dziewięćdziesiąt jeden szybkości, tak mi się wydaje. Coś takiego. Więc jest dużo szybszy w porównaniu do tego osiemdziesiąt dwa, co miał.
Uf.
Hmm.
Dobra.
Wypuść.
Widzę. Strzelaj, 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 bo tutaj ci...
Strzelałem, ale przyblokował.
Dobrze.
Jest. Pierwsza połowa przetrwana.
To jest takie survival horror.
Uff. No, dwa na dwa.
No, to się liczy. To świadczy o klasie.
Tak, tak, oczywiście. Oni mają teraz narady. Mm.
Jezu, oni nas zmiażdżą Zirael.
Oho.
Ja widzę, jak oni grają. To się cały czas bronimy.
Ale mieliśmy kontrę, tak?
No to jest Manchester, nie?
To, to, to było coś takiego jak...
Kontry.
Yy, no taki, taki, taki Manchester. To było coś takiego jak ta bramka Swansea.
I...
Bramka Swansea, no, że tak, tak.
Taki jeden...
Manchester w ataku tam ci... Ej, ale bramka Swansea była taka se.
Bramka Swansea była taka trochę podobna, jak my straciliśmy w poprzednim meczu. Odwró... Fat Ronaldo. Yy, odwrócony plecami zawodnik, trochę się obrócił. Ej, graj! Bo to było takie...
Sorry. <laughs>
Odwrócił się i strzelił. Tak, czy tak trochę się odwrócił, bo się nie odwrócił do końca.
O, super, wypas. Kurde, on jest wolny.
A. Kurde, mogłeś podać po prostu tam. Jak jeszcze... Okej. Okej.
Pytania?
Okay. Um, tak, faulowałeś. Jak?
Nie.
Tak, był faul, był przywilej.
No wiem, że był, ale to, to nie ja. To system.
<laughs> Fuck the system.
No właśnie, no. To ja nie faulowałem.
Widziałeś to zgrabne kółeczko? Oj.
Kurde.
To jest to, że oni są szybcy i mogą szybko dojść do takiej piłki.
Zbyt... Nie, to ja skopałem, nie podaję się przez całe boisko.
A tam.
Ale obroniłem.
Nie podaje się przez całe boisko! <laughs> Mówisz! Oj. Myślałem, że tam skręci. Ale nie wyszło.
Mm. Ich jest pięciu Zirael.
Ja wiem, że ich jest pięć.
Wygrywamy jeden zero.
Ja wiem, ale patrz. O, ładnie.
Co patrz? Czemu ty zawsze mówisz, że stracimy gola?
Nie mówię, że straciłem gola, tylko patrz, że...
Nie, bo ty tak zawsze... W T F! Zirael!
Nie, bo to było patrz, że oni tam są!
Idzie, idzie piłka, patrz gol, patrz, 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 patrz gol. I ty tak robisz. A może gol, patrz. Patrz, patrz, patrz.
Nie wiem. Ja wcześniej chciałem dośrodkować, ale on stwierdził, że sobie pobiegnie jeszcze.
Kurde.
Sorry.
Mogliśmy to pokryć.
Bo ja chciałem... O! Bo ja chciałem podać. To było lamerskie.
Sasza się odblokowała.
Widziałem. Ja nie miałem energii, żeby podążyć za tą akcją, tam na górze. Znaczy gdzieś tam czuwałem. Mm. Mm. Pro. Dobra.
Ej, jest naprawdę profesjonalnie.
No jest ładnie. Bramkarz zabezpieczył. I... Dobra, mamy piłkę w dalszym ciągu.
Ale...
Ej, ale nas minął. No dajesz, dajesz tu.
Nie wiem, czemu już podawałem teraz.
Ile razy mnie wypuszczałeś?
Nie wiem, czemu podawałem ten trzeci raz, ale nie chciałem. Tak jakoś wyszło. Już było takie, mam przycisk na podaniu, no to podam, nie?
Patrz, nie dałem się zrobić.
Ładnie.
Swoim sposobem.
<laughs> Może w końcu wejdzie.
W końcu się nawierzę.
Dokładnie. Ej, bo to jest takie... Nie, nie lubię, jak ta piłka się tak odbija, po prostu.
A. Ja strasznie nie lubię, e, jak piłka jest w polu karnym i dużo zawodników jest.
Tak, bo to jest czasami takie randomowe karne z tego lecą.
Gwiżdżą karne, gwiżdżą karne.
No właśnie.
Po prostu za nic.
To jest po prostu, o, odbijesz się od zawodnika, odbije się, nawet nie sterujesz zawodnikiem, on się odbija. Albo coś sobie zrobią, tak sami ze siebie i jest karny. O, widziałem.
Sędzia mnie blokuje.
Tylko było to o, takie wymowne. Um, dobrze.
Jadu.
Nie tu, ale dobra.
Zirael.
Wow! Prawie Welbeck, prawie Welbeck.
A, sorry. Ta, prawie Welbeck. Welbeck to zrobił po prostu cudownie.
No, ale dostał też ładne podanie.
I dzięki temu jesteśmy teraz pierwsi w tabeli.
No jeszcze, no bo czy my nie, my nie wiemy, bo jest sobota, my jesteśmy dopiero po pierwszym, po pierwszej kolejce.
Aha, tak, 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 tak.
Bo to nawet, to nawet w niedzielę nie, się nie pojawi zapewne.
Zapomniałem.
Tylko raczej to taki zapasowy materiał z tego będzie, z tego się zrobi. Chociaż nie wiem. Bo na...
To powinien być główny, główna seria na kanale. Tyle.
Yy, wiesz co, chyba tak. Bo ludzie chętnie oglądają FIFA. Ale...
To właśnie trzeba spełniać ludzi, a nie siebie. Jezu.
Uff, znaczy...
Zaspokajam ludzi.
Ja na pewno chcę dokończyć to, co mam teraz, a potem się zobaczy. Znaczy, na pewno nie będę nagrywał samej FIFA. Ale fi...
Jasne, wiadomo.
Oj.
Samą Fifą się zajmiemy, jak przyjadę do ciebie.
I to będzie inny kanał. Kompletnie.
No, dobra.
Znaczy, wiesz, będą się pojawiać tu i tu, mi się wydaje, te odcinki. What? Tak, znaczy tu będą tak na zmianę, tak mi się wydaje. Albo jeszcze na twoim jednym, tym głównym. Nie wiem, czy wraca, czy planujesz powrót na niego.
No tam, tam tak, ale to nie z Fifą. Tylko tam będą takie materiały z serii Muszę coś powiedzieć.
Aha. A może re, y, wrażenia z Raymana Dema.
Rayman Demo to jest ciekawa kwestia w ogóle, ale to...
No właśnie, to możesz się na tym, na ten temat wypowiedzieć, nie? Jest, jest o czym mówić.
Znaczy ja już o tym pisałem gdzieś, że mnie wpieniło, że władowali te kurliki do serii.
I tak jakoś o Raymanie zapomnieli.
No bo jak może wiecie albo nie, to Diagoras bardzo lubi Raymana.
Znaczy, bo Rayman to taki sentyment.
No.
To była moja pierwsza gierka taka poważna.
Tak samo jak e, Assassin's Creed'a.
Ej, Assassin jest świetny. Ja w ogóle Ubi.
Ubisoft, tak. Ja nie do końca, znaczy nie wszystko mi się podoba. Na przykład ten Splinter Cell teraz, teraz wychodzi, nie? To też jest Ubi.
Ej, do, tak, ale dostał świetne oceny.
Ja dobra, ja rozumiem, tylko ja...
Ja jeszcze nie grałem.
Do mnie nie przemawia po prostu Splinter Cell.
A grałeś w te skradankowe części?
Tak, tak.
No to... No to jest kwestia gustu, nie?
No. Tak jak tobie się nie podoba wiele gier, to tak jak mi. Pro!
Po prostu idealnie.
Pro. Jego raz. It's coming. It's coming!
Nie! <laughs>
Mistrzostwo!
Stało się! Jest! Było ich pięciu! Pięciu F C Gunnersów.
jeden dziewięć cztery siedem. Ja nie wiem jak, nie wiem jak to się stało. Jeszcze w ogóle byliśmy obaj e, najlepszymi, najlepszymi zawodnikami.
No i git. Ło!
Je, jest pro. Ja się cieszę. To jest pierwsze <laughs> nasze takie zwycięstwo właściwie nad wszystkim innym.
A, w ogóle jakby ktoś nie zauważył, to się utrzymaliśmy.
Tak, jesteśmy dalej w trzeciej lidze, ale też wygraliśmy puchar.
No graliśmy na in-, to dlatego graliśmy kontynentalny, bo jeszcze Pucharu Świata nie odblokowaliśmy, bo nie byliśmy w wyższych ligach.
No.
Jakbyśmy je odblokowali, to byśmy grali oczywiście.
Ej,
Ale tak to graliśmy na... Graliśmy to, na co nam pozwalała gra i jest wypas.
e, powiem ci, że mam najwięcej celnych podań.
Świetnie. Ja, ja, weź pokaż teraz drzewko turniejowe.
Eee, opuść mecz po prostu.
Tak, tak, opuść mecz, później tam w menusach drzewko turniejowe. To jest po prostu...
To ja wiem. Bo to się musi odświeżyć. Drzewko turniejowe. Zwycięzca! Ładne.
Jezu.
Jest takie piękne.
Ciężka droga, naprawdę ciężka.
jeden zero, cztery dwa. To, ten jeden zero mecz to był taki właściwie... Jaki? No to był taki nijaki, nie?
Taki nijaki, no, ale ten na cztery dwa to byliśmy po prostu
Dużo lepsi.
all over.
No, wszędzie. To była pierwsza bramka była e, moja, potem dwie Saszy.
I później jeszcze jedna twoja na zakończenie.
Jeszcze, ale to już było piękne takie wystawienie, to była formalność. Ten, ten, ten dwa zero to też my ciągle przeważaliśmy właściwie.
Wypas, prawda. Ej, Zirael, twój pierwszy puchar, nie? W FIFA.
Nie.
Nie.
<laughs> Nie.
No dobra.
Dobra.
To, to jest piękne.
To jest tyle na dzisiaj. E, gratulacje dla Diagorasa za defending.
Czemu dla mnie?
Za defending.
Gratulacje dla Ziraela za well played in attack.
Mhm, jasne, czasem mi się zdarzy. Dobra. To tyle w tym odcinku. Ze mną był Diagoras.
Dziękuję wam.
Ja również dziękuję, jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę czy tam komentarz po sobie. No i trzymajcie się. Cześć!
Na razie.